Mamy loka. Drop. Flary. Przepustnica na bieg jałowy. Zmniejszymy RCS-a, znaczy RCS-a. Poszedł pocisk. Flary, bo nie widzę, czy do mnie strzela, nie strzela. Okej, coś dupnęło. Pocisk leci jeszcze. Flary, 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 flary. Bieg jałowy. Flary! Flary! No co jest to fiuta? <laughs> Przecież to było najgłupsze, co to... O, o. Dawaj. Nie, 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 nie. W drugą stronę go obróć. Odwróć wszystko. Mayday, mayday, mayday. Kasz nie ma prawego skrzydła najprawdopodobniej. Orczyk w lewą stronę, wszystko w lewą stronę. Silnik prawy, go. Wycentrujemy samolot prawym silnikiem. Fuel flow. Niby dwa silniki działają, dobra. O kurde, ale będziemy mieć fun za chwilę. Dobra, co się stało? To ja jestem tak postrzelany. Zobaczcie, że joystick trzymam po lewej stronie, orczyk trzymam po lewej stronie i prawym silnikiem tylko pracuję, żeby ustawić samolot centralnie. Prędkość 300 węzłów. Pociągniemy dwoma silnikami równolegle, symetrycznie. Dobra, na wallu widzimy jakieś błędy? Nie. Czyli wszystkie systemy działają. Ja podejrzewam, że nam rozwaliło albo ten skrzydło, albo nam rozwaliło statecznik lewy. Wytrymuję w lewą stronę. Okej, 300 węzłów nadal za dużo. Wstawimy hamulce aero. Chcę lecieć szybciej, więc to nie będzie idealne lądowanie. Będzie lądowanie, które będzie bezpieczne przy takich problemach. 250 węzłów. Dobra, schowamy hamulce aero. Wystawię podwozie. Chcę wiedzieć, że mam 3 kółka w dół. Otóż najprawdopodobniej tak. Klap nawet nie używam. Podejrzewam, że jeżeli jestem chlaśnięty przez SAM, mogę mieć niesymetryczne klapy, więc zaleca się ich nieużywanie. 250 węzłów, bardzo dobrze.
When it comes to DCS, the wonderful thing is it's okay to crash.
Nie, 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 żaden crash. <laughs> Oj! Żaden crash. Na razie trzymamy go. Power, power, power. Ciągnąć nos. Nie tracić wysokości teraz. Za dużo straciłem. Za dużo tracę. Power.
Za dużo tracę, podwozie mnie mocno ściąga. Muszę wejść prawie że na dopalacz. Więcej powera, więcej, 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 więcej. Dobra, jesteśmy na dopalaczu. Na prawym silniku. No, bo mnie ściągnęło. Jest ok. Czuję poprawny lot. 250 węzłów to jest za dużo. Przy tej prędkości mogą mi strzelić opony przy lądowaniu. Nie martwię się tym absolutnie. Martwiłbym się, że przy 200 węzłach on ledwo leciał. Zmniejszam prędkość. Będziemy schodzić do progu. ATC 2 miles. Request emergency units. And delete my browser history. Idziemy dobrze. 250 węzłów, nie martwię się tym. Opony muszą wytrzymać. Nie dam przy biegu jałowego, bo spadnę po prostu. Prawy silnik bardziej, lewy silnik mniej. Nie bujaj. Idziemy dobrze, idziemy dobrze. Jest w porządku. Jestem na dopalaczu na prawym silniku. Dobra, wyłączyć silniki teraz. Siedzimy. Spadochron. Chyba wyłączyłem.
You got that lovely feeling?
Cicho bądź, Jester.
Across mine.
My ledwo przeżyliśmy. Hamulce nożne. Ci uratowałem skórę, chłopie, a ty tam coś jęczysz, że za szybko lądowaliśmy. <laughs> A ja nie miałem w ogóle tyłka. O, choinka, to ja nawet nie używałem spadochronu, to on tak ładnie wyhamował. <laughs> Pięknie. Doskonale. Uwielbiam takie akcje. Ale nie widzę, żebym był pokopany. Tu coś musiało się stać. Stabilizatory niby działają. Klapy, o. Lotki po prawej stronie nie działają. Jak ruszam joystickiem, staby chodzą. Nie? Teraz lewo. Zobacz. I w prawo. Nie mam prawej lotki, nie? Czy tam to są flaperony, czy jakoś się tam nazywają, nie? <laughs> Uwielbiam taką jazdę. A Walleye spadł najprawdopodobniej w szyłę, którą jeszcze prawdopodobnie zginęła przez splash damage. Czyli po prostu splash ją uszkodził, albo ją cichy dojechał.